Siemanko, dziś będziemy rozbijać MegaŚwinie. Mój klub Brawlersi się postarał i świnia była pełna. Jedziemy! Na razie mamy same rzadkie, ale zobaczymy, czy coś tutaj się wydarzy. I mamy pierwszego mityka. Uwaga, Willow, nowy zadymiarz, jupi! Teraz epicki. No i tylko ikona. Jedziemy dalej. Kolejny mityczny, co to będzie, co to będzie? Znowu zadymiarz, Griff, proszę państwa. Znowu epicki, o mityczny. I czy to będzie znowu zadymiarz? Nie, to jest tylko ikona, ale też dobrze. Mamy kolejny epik, co to będzie? Dobra, monety, monety zawsze się przydadzą. Kolejne epicki, proszę państwa, znów monety. No i to by było na tyle. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tej mega świni.